Tak, bo mówię, bo ten robili, zrobili na za krótkim i tam zacina się, także dwa potrzebuję na to.
Brak zasięgu.
Dwa, tak, tak.
Płaskie dachy i nie ma pięknie dachu petardy, jak jest na przykład Plan, która była willą właściciela Truskawca Jarosza, człowieka, który ten Truskawiec w ogóle stworzył, nadał mu taki sznyt europejski. Ta willa jest na wszystkich dokumentach. Ona jest znakiem rozpoznawczym dzisiejszego też Truskawca.
Złotodajną perłą Karpat i złotodajną Kolchidą. A już za kilka chwil, pozwoli pan, przeniesiemy się na teren dzisiejszej Chorwacji. Co ona ma wspólnego z kresowymi kurortami drugiej Rzeczpospolitej? O tym za chwilę z naszym gościem.
Cześć Piotruś. Słyszałeś już? Z Gdańskiej dwadzieścia? No, dzwonił do mnie pan z zarządu, ten Mądrala, od dwadzieścia cztery czy pięć, że gratuluję firmie, bo przyjechali już dać na biuro i coś tam, wiesz, nie, nie to biuro i tak dalej. No ja też mówię, nie wiem, co to jest za pytanie. Bo ewentualnie, ewentualnie mówię, była skorygowana, no to pan coś tam zrobi. Nie wiem. No nic, no jadę tam zobaczyć, o co chodzi. No, na razie, cześć.
Proszę bardzo.
Już. Ile tam płacę, panie Stanisławie?
czternaście.
czternaście. To będzie za jeden. O, już nie bombarduję.
<clears throat> Bo to są oryginały.
Dobra. Pięć. Powinno być dobrze. Proszę sprawdzić.
Dobra. Nie będę pana liczył.
Dziękuję. Miłego dnia.
Dziękujemy za serwis.
Do widzenia. Czołem.
Serwisik, serwisik.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, panie Januszu, Dariusz Kucharski.
Halo, dzień dobry panie Januszu, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Pytanie logistyczne. Jakiś numer kodu, żeby tam na Wieńkowskiego siedemdziesiąt dwa w podwórko wjechać, pan ma coś takiego, czy jakąś tam blat?
siedemdziesiąt dwa zero dwa kluczyk powinien być.
Ale nie, żeby brama się otworzyła.
A, no to pilota muszę panu pożyczyć. Tak, nie znam tego kodu tam, bo to jest sąsiedniej i mamy pilota do tej bramy.
Aha. A. Dobra, bo ja jestem tak w biurze, w firmie, nie? Bo tam potrzebowałem dane do, do, do faktury. Z Gierską żeśmy ogarnęli już, nie?
Ogarnęliście już z Gierską?
Tak.
Wow, no to super.
A. Ale sprawa jest właśnie, no bo tak to żeśmy wchodzili tu przez klatkę. A nie pan, pamięta pan numer kodu przez, przez klatkę, żeby wejść na nogach?
No siedemdziesiąt dwa zero dwa kluczyk.
siedemdziesiąt dwa zero dwa
Kluczyk.
i kluczyk, tak?
No powinno zadziałać. Działa?
Nie, nie, ja nie wiem, ja jestem tutaj na Gdańskiej w firmie u pana.
Aha, aha. Mm.
Tak. Tylko, dobra, to, to może jakoś poradzę sobie. Jakby coś, to będę dzwonił, no. Jakby był problem.
No panie Januszu, bo teraz jadę na awarię, mam kurczę pęknięcie rury wodnej i nie bardzo mogę podjechać, no.
Nie, nie, dobra, żaden problem, damy radę. Jak coś, to będę dzwonił. Dobra, na razie nie przeszkadzam.
Dobra, dziękuję, pozdrawiam.
Na razie. Na razie, dziękuję.
Dzień dobry, panie Wojtku, co to rura jakaś pękła?
No, przyjechali hydraulicy, zaczęli tam coś robić na górze.